Dobra, zaciągnij tego zwierza. Ja już widzę, że ja w ogóle jeszcze muszę inną rzecz tutaj załatwić, czyli stworzyć tutaj mały taki magazyn, w którym będziemy przechowywać właśnie rzeczy związane z, związane z pożywieniem. O, tu będzie taki mały magazynek. I tu będziemy przechowywać same rzeczy, które będą związane z żywnością. I dałem mu większy priorytet dla tej żywności. A tu priorytet w sumie to zmniejszyłem. Będzie taki preferencyjny tylko zbiorniczek. No, w sumie trochę tych rzeczy mam tu już e, skumulowanych. Teraz tylko prąd. Prąd to będzie najważniejsza rzecz, którą, którą aktualnie potrzebujemy, która będzie naszym kamieniem milowym. Gdyby tylko ktoś się zajął w końcu budowaniem, to byłbym naprawdę happy. <laughs> Na razie buduję tutaj wszystko drewniane, ale dobra. Yy, teraz tak. Tutaj już widzę, że butcher, czyli rzeźnik się zbudował. Więc musimy mu wyznaczyć zadanie, żeby po prostu zajm-, zaj-, zajmował, zajmował, ktoś się zajmował rzeź-, przepraszam, rzeźniczeniem w nieskończoność, że tak to ujmę. Kto jest rzeźnikiem? Rzeźnikiem, czy jak to woli kucharzem, jest, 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 jest. Zielu jest kucharzem. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Bardzo mnie to cieszy. No i teraz tak. Dzik został przerobiony na pięćdziesiąt osiem jednostek mięsa i trzynaście jednostek, o, trzynaście jednostek skóry z dzika. Później to mięsko trafi tutaj na przykład do chociażby do, do kuchenki. W kuchence zostanie przyrządzone z niego danie i będzie ogólnie fajnie. Co ciekawe, możemy różnego rodzaju pożywienia tworzyć. Możemy proste danie stworzyć, możemy danie tam super, jakoś takie naprawdę wypasione danie. Tylko z tym wypasionym daniem i tym lepszym daniem jest problem taki, że one potrzebują, a one potrzebują do działania, do działania, do obsługi wykwalifikowanej, wykwalifikowanej obsługi niestety, a tutaj no niestety jeszcze nie mamy wykwalifikowanej obsługi w tym momencie. Dobra, niech oni wszyscy podniosą te bronie, bo one tutaj leżą na ziemi, a to nie jest zbyt dobra rzecz. Jeszcze kto? Barten chyba nie ma broni, wydaje mi się. Tu wziąłem tym, to niech ten weźmie tutaj tą broń. Zwierzątka domowego na kotlety nie przerób. No postaram się, ale w sumie to nic nie obiecuję. O, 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 o. Wiewiórka zwariowała. Ciekawe. Ej. Właśnie nam ci niebiescy, czyli pomocnicy pomagają. Lol, ale beton.
Dobra, zabij. Barten, zabij. Wierzę w ciebie. Brawo, Barten! G G well played. W sumie można od razu też polować tą wiewiórkę. Żeby tylko Barten nie pudłował ciągle, to byłoby fajnie. Jak czemu nie hoduje bekonu? A ja, da się tu hodować cokolwiek? Zacznijmy od takiej najbardziej, najbardziej podstawowej kwestii. Dobra, jak stoimy z drewnem? No z drewnem tak stoimy, że w sumie drewno, drewno tu się trochę wala. W sumie tu się dużo wala drewna. Dobra, nie jest źle. Drewno, drewna coś tam mamy w sumie. Tylko nie ma kto do jasnej cholery zbudować tego pieprzonego generatora. Dobra, idzie w końcu jeden pomyślał Wasu i buduje ten pieprzony generator. Mam nadzieję, że idzie po metal, bo jak nie, to się zdenerwuje. Dobra, idzie, poszedł po metal i będzie właśnie budował. Super. Czyli konstrukcja będzie tutaj postępowała, to mnie oczywiście bardzo cieszy. O, już mamy troszeczkę mięska z wiewiórki, bardzo mnie to także cieszy. Dobra, z tego co mi się wydaje, strefy domowe, czyli strefa, gdzie będzie, będzie wszystko sprzątane, gdzie będzie tutaj dbane o, o wszystko, to się automatycznie wyznacza, więc to mnie oczywiście bardzo cieszy. Więc teraz, kurde, żeby tylko tutaj się wszystko zbudowało. Jak powstanie tutaj ten geotermalny generator, to naprawdę już będziemy, będziemy w domu dosłownie. No! Teraz tak, możemy jeszcze zadbać o na przykład baterię. Baterie ważna rzecz, jakby ktoś nie wiedział. Naprawdę, bateria to jest coś po prostu w tej grze wręcz mega ważnego. Nie wiem, w sumie tak, zróbmy coś takiego. Nie wiem, czy to wystarczy, ale zróbmy coś takiego. No jak sami widzicie teraz, a źródek tworzy proste danie z mięsa, choć w sumie nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Wolałbym, żeby były tworzone jakieś tak bardziej zaawansowane dania, tylko że do bardziej zaawansowanych dań potrzebujemy surowego mięsa i surowe jakieś tam roślinki, tak? Dopiero wtedy będziemy mogli tworzyć jedzenie bardziej zaawansowane. Ale dobra, jakieś tam podstawowe jedzenie właśnie stworzyliśmy, więc przynajmniej z głodu nam ludki nie umrą. Co fajne jest to, że można stworzyć na przykład proste danie z mięsa ludzkiego chociażby. <laughs> Możemy stworzyć sobie kanibali. To jest ciekawe. Tak, stała się światłość, dokładnie. Dokładnie tak. No i mamy zwierzątko domowe, mamy wszystko ogólnie. Ty, zielu, chodź tu. Dzika tu mamy. Dziki dzik.
Trzeba go upolować. Teraz pytanie, czy wzrasta mu skill strzelania, gdy strzela? Tak, wzrasta. Ale łowiectwa widzę, że aktualnie skillu nie ma. No, w sumie nic strasznego. Bo są to jakieś jeszcze zwierzątka do ubicia? Są. Wiewiórki. Ej, mamy nawet tego. <laughs> Mamy żółwika. Ciekawe, jak żółw smakuje. Zabij Bartena, dostaniesz cebulę, tak. <laughs> Kiedy siódemka wyszła? Przedwczoraj. Oficjalnie przedwczoraj. Boże, co za zes. Zieludek, ja nie dziwię się, że masz strzelanie na poziomie pierwszym, naprawdę. Kompletnie mnie to nie dziwi. Kompletnie. Trzeba cię wyszkolić, panie, powiem panu. Tylko trzeba uważać... Ej, trzeba jakoś żółwika nazwać w ogóle, nie? Boże. <laughs> Z po prostu do potęgi entej. Nie no. Tragedia, po prostu tragedia. Znaczy Rickson, wczoraj, przedwczoraj, zależy jakiego czasu, wiesz? Bo build jest z trzydziestego września. Więc w sumie to zależy jakiego czasu tak naprawdę. Mm, właśnie, jak nazwiemy wioskę? Ej, ej, ej. To jest ym, historyczna chwila i to naprawdę trzeba jakoś uczcić. Ta wioska musi mieć jakieś takie, takie przesłanie w nazwie. To musi być moc, to musi być moc nawet bym powiedział. Więc pytanie do was, ludki, jak to nazwiemy? A, to jest problem, bo nazwanie wioski, która będzie brzmiała mądrze i nie będzie tragiczna, nie jest takie proste. Barten sugeruje, żebyśmy nazwali to Ludeo, no ale Sosnowiec Komarowo. O Boże, naprawdę! <laughs> O Boże, to się dobrze nie skończy. No bo wow, zrobił już drugi poziom, szaleństwo, nie? W strzelaniu. Dobra. Do roboty, dzieciaki. A ten Barten co robi? A, zajmuje się tutaj sadzeniem i... Chwila. Aha, on tu zabrał tutaj żółwika i tu mamy... Tu mamy dzika. Co ciekawe, dziki są... O... Znaczy dziki, ogólnie mięso też się starzeje, tak? Czyli na przykład możemy tu mieć mięso i go nie zużyjemy. Wtedy się może zepsuć. I to nie jest fajna rzecz. To jak się mięso psuje, to nie jest to dobra rzecz. Jak ładnie to wszystko się przerabia. W ogóle tyle krwi, Boże. <laughs> Jaki hardcore.
Możemy też tworzyć jakieś rzeczy, tak? Możemy też, też cały crafting jest, tylko ja craftingu jeszcze nie odkryłem. Właśnie, znaczy nie odkryłem, jeszcze nie nauczyłem się tutaj, jak craftuje się rzeczy i podejrzewam, że żeby craftować rzeczy, to potrzeba nam to wynaleźć, możliwość craftowania. Mam takie przeczucie, więc e, umieśćmy sobie stół do... O, do, do tu stół by ładnie do wynajdywania rzeczy pasował, tylko byśmy potrzebowali tutaj troszkę pokopać w sumie. To by, to by trzeba było wykopać, coś czuję. W ogóle to przydało się trochę metalu po, ponownie pomyśleć, żeby wydobyć, ale to zaraz, spokojnie. Jeszcze tam co, pożywienie jeszcze jest, więc nie ma lipy, ale trzeba będzie się postarać. W sumie może moglibyśmy też podłogę tutaj aktualnić. No i można postawić właśnie deskę do wynajdywania. Tylko gdzie? I jak? Chyba że post-, nie no, tak nie postawimy deski, tak trzeba postawić. Innej opcji w sumie nie ma. Nie w kuchni. Czemu nie w kuchni? Bardzo ładnie, idealnie wpasowuje się tutaj. O co wam chodzi? Idealnie się wpasowuje. Jak ładnie wszyscy razem tutaj śpią, kurde, nie? Tak, są też na przykład protezy. W ogóle, bo na przykład nasze postacie na przykład mogą chociażby e, na przykład stracić rękę, oko, czy tam nogę. Wtedy będą dla nas bardzo mało przydatne, ale można na przykład im protezy stworzyć, nie? To jest po prostu coś kosmicznego. Z tym, że no ja jeszcze do tego momentu nie doszedłem. Dobra. Tylko wypadałoby to coś zabrać stąd. Jak na mój gust. I dobra, możemy teraz zająć się wynajdywaniem. Na przykład tworzenie dywanów. O, stone cutting, colored light, szyb. O Jezus, dużo tego. O, możemy stworzyć tailor workshop, czyli krawcową możemy stworzyć. To byłoby dobre. Nawet art... Właśnie, chyba w zeszłym update'cie została dodana artyleria, czy jak to woli te, moździerze. O Boże. Krematorium. Ha, ha, ha. Kosmosy. Ej, tu naprawdę, kurde, niezłe bajery zostały dodane, przyznam szczerze. Stone cut. No, dodajmy ten nutrient resynthesis, niech tutaj zbada. Ale to zajmie się już e, nowym budyneczkiem, coś czuję.
Kto w ogóle jest tutaj od badań? Wasso jest od badań, o Boże, jesteśmy zgubieni. Jesteśmy zgubieni. Pytanie teraz, czy jeżeli on bada, to czy wzrasta... Ej, wzrasta mu cały czas skill. Piękne. Po prostu piękne. Gdzie jest Zielu? Yy, dobra, czyli w sumie Wasu ma najwyższy współczynnik, ale najgorzej mu idzie uczenie, a z kolei Barten ma taki sam jak Wasu, e, przepraszam, jak Zieludek, tylko że mu idzie lepiej teoretycznie uczenie, nie? Ale tam szczegóły. Nie pozwalaj se. <laughs> O, w końcu zbiory są, kurde. Będziemy można tworzyć lepsze pożywienie. W końcu. O, jak ładnie. No i teraz możemy, tutaj jest lepsze pożywienie. Zobaczmy, czy są jakieś fajne statystyki. Beauty, Max Health, Basic, Nutrition dziewięćdziesiąt. A tu mamy Nutrition w prostym daniu pięćdziesiąt, nie. osiemdziesiąt pięć. Ciekawe. Tylko z tego co wiem, jeżeli oni zjedzą na przykład takie bardziej wyrafinowane danie, to mają chyba lepsze, są bardziej happy z tego co mi się wydaje, nie? W ogóle trzeba by stworzyć osobne, osobne te... Ach, osobne trzeba byłoby stworzyć sypialnie. No, ładne zbiory są, bardzo mnie to cieszy. Naprawdę bardzo, ale to bardzo mnie to cieszy. W ogóle byśmy mogli zagospodarować ten budynek, coś czuję. Mam takie przeczucie. Możemy w ogóle rozkazać, żeby przejąć ten teren. Wtedy możemy go na przykład yy, skopać. Chociażby, o, możemy go na przykład skopać. I odzyskać z niego, z niego kamień. Właśnie, czy ja muszę rozkminić, jak się, jak się, jak się tworzyło kamień. Zaraz, z czego, z czego kamień? Aha, kamień możemy stworzyć na przykład z tych, z tych wszystkich tutaj porozrzucanych klocków. Tak mi się wydaje. Hmm, to byłoby dobre w sumie. Właśnie, trzeba pomyśleć też o jakiejś obronie, coś czuję. Ach, to nie byłby zły pomysł, żeby pomyśleć o obronie. Tylko kury z obroną na razie będzie lipa, coś czuję, bo z surowcami no nie ma szału w tym momencie, nie? Ogólnie podejrzewam, że nie będą głównie z południa szli, ewentualnie z zachodu lub wschodu, bo z północy to raczej nie spodziewam się. Więc na pewno trzeba będzie coś stworzyć na południu, jakąś tutaj jakieś zasieki podejrzewam. Stworzymy coś takiego.
O, dobra. I tu tak zrobimy jeszcze tak. Pyk. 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 I pyk. I to na razie taka osłona, to będzie nasz wstęp, wstępny projekt bazy w sumie, nie? Cebulę chyba dodali. Nie, no cebuli ja osobiście nie widziałem, mogę się mylić. Cebuli osobiście nie widziałem jeszcze. Jeszcze. No ale są ziemnia-, ziemniaczki. W tym momencie jeszcze. Podejrzewam, że prędzej czy później coś jeszcze tam będzie. Wasu, jak ci idzie nauka? Nadal piąty poziom, ale widzę zaraz szósty poziom. To mnie oczywiście cieszy. A nawet czesze mnie to. Mózg nie ogólnie, nie no, sam jesteś wypok. <laughs> O, Cebulandia na propsie zawsze, nie? Zaraz, tylko mnie wkurza tutaj to. Ten kamień mnie tu wkurza. Tutaj trochę krwi w ogóle jest. Dałoby tą krew w sumie podejrzewam wyczyścić trochę. Przecież akurat, chyba, chyba akurat tej krwi nie można wyczyścić, widzę. Stąd. Dobra, widzę tutaj wynajdywanie idzie całkiem dobrze. I przy okazji zbiory też idą nie najgorzej. Jak tam w ogóle idzie Bartenowi nauka? No nie najgorzej. A w ogóle ktoś jest lepszy na przykład w nauczaniu? Jest. Źródek jest dobry w nauce plantactwa, ale plantactwo jest kudy lepsze u Bartena. No i tu jest ten problem, tak? Czy wybrać gościa, który ma wyższy poziom, czy gościa, który lepiej się uczy w tej dziedzinie? No tu, tu jest pewien problem. A widzę, zobacz, jak ładnie, jak ładnie Barten zbiera, a potem, kurde, sieje nowe, nowe, kurde, nowe ziemniaczki. No ogólnie ziemniaczków nam nie zabraknie z tego, co widzę. To mnie oczywiście cieszy. Ale no mówię, no trzeba tutaj ogarnąć im jakieś osobne sypialnie, coś czuję, bo oni zaraz będą się buntować, będą się denerwować i ogólnie nie będzie fajnie. Tego byśmy nie chcieli. Zdecydowanie. Ja bym zbudował gdzieś im jakieś domostwa. Tylko pytanie, gdzie można by te domostwa zbudować? Huh. Może tutaj jakoś. W sumie tak. Jakby tu było na przykład tak, tu by szła ściana. Zaraz, tu mogę sobie zrobić jakieś plany. Tu by szła ściana na przykład. Tak, tu by szła ściana. A raz, dwa, trzy, cztery. Tu by szła, szła druga ściana. I tu byśmy mieli... O, to jest całkiem dobry plan. To by było tak. Szłoby to by tak. Raz, dwa, trzy, cztery. Byśmy zrobili tak. Byśmy mieli ładny teren właśnie dla naszych gimbusków, żeby tu się osiedlili. Tak, dokładnie.
Dobra. Drewniany mur. Przy okazji tu trzeba je troszeczkę wydo- powydobywać. O. Eee, struktury, mur. Pyk. Chociaż nie, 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 nie tak. Mur chciałbym, żeby szedł tak, o. Bo tutaj była taka struktura, jakby mieli oni duże dla siebie pokoje ogólnie. Osobny magazyn spichlerz. No na razie tu mamy taki spichlerz, można powiedzieć. Możemy zrobić jeszcze większy ten spichlerz w sumie, tak? Prędzej czy później. A, dobra. Ktoś tam mi mówił, żebym wynalazł hospital bed, dzięki któremu nasze ludki będą szybciej się leczyć. Dobra. Niech będzie. Oczywiście nikt się tu nie kwapi do budowy tych tutaj... Właśnie, no z budową jest trochę lipa, bo nikt się nie kwapi do budowy, co mnie w sumie troszeczkę... Troszeczkę mnie to troszeczkę zastanawia. A, dobra. Tak, udomowiłem tutaj żółwia, dokładnie. O, o, o. Ojej, zawaliło się. Wasu, przepraszam. O Boże. Chyba... O Jezu. O, trzeba mu grób jakiś zrobić. No to ten tego. Chyba straciliśmy... <laughs> Kurde, niedobrze, nie? W dwie osoby trochę ciężko się gra w tą grę. Trzeba powiedzieć. Zrób z wasa gulasz. O Boże. Hmm. Mam teraz mały niedobór rąk do pracy, muszę przyznać szczerze. Dobra, do budowy grobu. Dobra, i pochować wasa. <laughs> Może biedny was.
Dobra, Wasu pochowany. Tu leży Wasu. Biedny Wasu. Hm. <laughs> Uczcimy jego pamięć pięcioma sekundami ciszy. Bez kitu, tu jest kamień. Skąd to się tu kamień wziął? To jest dobre pytanie. Zaraz, tylko kto teraz zajmuje się budową w takim rozrachunku? Ho. Barten, buduj. Mamy mały niedobór budowniczych, przyznam szczerze. O, bardzo ładnie Barten zajął się w końcu budową. Niesamowicie mnie to cieszy. Trzeba byłoby zna-, może no teraz, no mówię, jak mamy dwóch gości, to jest trochę lipa. Bo dwóch gości to trochę za mało. To jest naprawdę trochę za mało, żeby tutaj o czymkolwiek sensownym myśleć. Chwila, a co robi ogólnie zieludek? Eee, tra ta ta ta. Zielutku, zielutku, zajmij się kopaniem też. Chwila, dobry zieludek jesteś w kopaniu, czy słaby? Lepszy jest Barton w sumie w kopaniu. Tak, <laughs> bohaterska śmierć w trakcie walki z dachem. Co ten zieludek? A, metal przynosi. Dobrze, dobrze, bardzo dobrze, bardzo... Chwali się to, chwali. Cholera, no nie wygląda to dobrze. No bo trzeba tu doprowadzić ogólnie prąd. Okej, na razie jeszcze nie mamy braków żelaza. Czy jak to woli właśnie metalu, więc nie jest źle. No, na przydałaby nam się dodatkowa para łap do roboty, bo aktualnie jest straszna lipa pod tym względem. Straszna.
Jeszcze jak są trzy osoby, to jeszcze to jakoś sensownie wygląda i działa. Jeżeli już mamy dwie osoby, to to już nie wygląda ani nie działa. Jest, jest olbrzymi problem. Dobra, potrzebujemy kogoś, kto zajmie się kurczę kopaniem, bo to jest jakaś masakra. O, o. Grupa piratów. W sumie jeden pirat, dokładnie rzecz biorąc. Zaraz, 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 zaraz. Do boju Polacy. Gdzie jest Zieludek? Jezus Maria, Zieludek, co ty odwalasz? Zieludek, ty debilu! Co za debil. No, wieżyczka. Do roboty. Jest! Kto to w ogóle jest? Czy warto go przyjmować? Warto. On jest dobry w walce, dobry w socjalnym, dobry w strzelaniu. Ej, bardzo mnie to cieszy. Dobra. Tylko jest mały problem, a mianowicie nie mamy... Hmm. Jest mały problem, tylko żeby on się, żeby on się nie wykrwawił. Dobra, Zieludek, buduj to. Potrzebuję tutaj łóżka medycznego. Dobra, jest. I to będzie łóżko medyczne. Dobra, trzeba tego kolesia ugotować. Capture Bandit. O Jezu, jebło. O! Boże, oszalał ten, Jezus. Goddammit. Oszalał, kurde. Dzik. Tylko Bartonowi krzywdy zbytnio nie zrobił. O, dobra. Nie zdołał zrobić na szczęście krzywdy zbytnio. Zaraz tak, teraz tak. Chcę, żeby on był dobrze traktowany. Dostawał medycynę i była z nim pogawędka, po, pogawędka ogólnie. Kto ma najwyższy skill socjalny z tych moich półmózgów? Hmm.
Żaden nie ma go w-, jakoś szczególnie wysoko. Zieludek ma cztery, Bartek ma trzy, więc Zieludek będzie zajmował się tym. No i tak się tym w sumie zajmuje, nie? W sumie ciekawe, Zieludek trochę oberwał, ale nie szkodzi. Co on robi? Aha, miał, miał go leczyć, dobra. Mhm. A kto ma najwyższy skill, jeżeli chodzi o medycynę? Zieludek ma najwyższy skill medyczny. Mhm. Medycyna, medycyna, medycyna. Dobra, Zieludek i tak zajmuje się medycyną, dobra, super. Nie no, ja mam home region, home region, Ragon. Jest home region, spoko luz. Dobra, tu będziemy potrzebowali ściany. O, super. Ściany byśmy potrzebowali jeszcze tutaj.